Keep coming, asshole.
Eee... Już? Uspokoiłeś się? Ja wam nic nie chcę zrobić. Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynamy kolejny odcinek z Far Cry dwa.
Hey.
Jeszcze mam czas, więc postanowiłem wam nagrać Far Cry dwa, tylko właśnie chciałem wam teraz znaleźć tą wreszcie ulickę, gdzie jest ten kościół, ale to najwyraźniej gdzieś to powinno być tutaj. No i się do tego kościoła udamy, no i znowu taki nagram, yy, powiedzmy, no test, dwudziestopięciominutowy odcinek z Far Cry dwa, moja mama mówiła mi zawrócić gdzieś za czterdzieści minut, więc jest taki odcinek z Far Cry dwa, mogę wam nagrać. No tylko ja wam ogólnie chciałem wiedzieć, jak się tutaj dostać. Tutaj? To są jakieś drzwi? Nie, tu nie ma drzwi. Ej, no poważnie, jak się tu dostać? Muszę odnaleźć jakoś w tym miejscu, bo naprawdę jest... się tutaj można zgubić.
The little chip in the
The hell you been? We had a whole second bottle to finish.
I tell you, did.
Yeah, yeah, with many excuses. You couldn't bring your kebabs with you?
I could, yeah. But the also
All right, never mind.
No jakby tutaj miała wejść, ale nie mogę. Hmm. Oho, tutaj również wiem, że są jakieś diamenty gdzieś najwyraźniej. Nie ma opcji, żeby tu wejść? Nie ma opcji.
Feel better?
What's he doing now?
Chapter might get his confessions not till he agreed to quit the fight, which of course Tato would never do.
Not bloody likely.
And the new guy, so he grabs a village up north and fills it with local currency.
Yep.
She absolutely stuffs it. Bills are fluttering off in every direction.
Yep.
Leave music in the church,
What did they say about it?
I heard the whole school of kids were lined up and shot dead in his village chief guy
There wasn't anything to cheat.
Szukamy tych diamentów tu szukać może. Ej, no jak ja mam tam wejść, bo nie rozumiem.
Don't think so.
Przecież tutaj nie wejdę.
Got a bull girl for three thousand dollars throws local hardware for ten seconds. Maybe you, eh?
Ja już to obchodzę naokoło i wejść tu nie mogę. Chyba że tutaj? No ale tu też nie mogę wejść. No patrzcie, jak to... Ej. Czemu ja tu nie mogę wejść? Może od drugiej strony muszę, nie wiem, kurde.
Watch it. What now?
Żeby zmienić ulickę. Dobra, muszę się jakoś odnaleźć w tym miejscu, bo na razie póki co mam problem z odnalezieniem się.
Ale co mi widzicie, za mam problem? No patrzcie, tutaj... No tutaj się wrócę w to miejsce, gdzie byłem wcześniej. No i przecież ja tu wejść nie mogę.
Looking like.
That lot talks too much. He's gonna wind up with his head on a stick.
Co mam zrobić?
His knee swelled up after that voodoo bath through the river.
Bo naprawdę nie wiem teraz, co bym miała zrobić.
Yeah, there's a bit. What about it?
I watched the doc lance it this morning.
And?
Maggots, hundreds of maggots spilled out of his knee, looked like a goddamn macaroni dinner.
Christ, bro, give me a break.
You got that back from this week?
Don't ask. There were women in the bay.
No nie, no bo to przez cały odcinek teraz czekała wejście tam. Zatujecie sobie, to jest jakiś dramat w tym momencie, naprawdę. Jak ja mam tam wejść?
You better be set to do the business.
Tutaj może? O kurde, tutaj chyba. Eee, tak miałem się dostać. No witam. Ja trochę musiałem natrudzić.
I'm sorry, regular services at the moment. Oh, you're not well. You should see a doctor before you really need a priest. Did Reuben send you? He had something for me. I would be very happy to give you what little medicine I have in exchange.
Dobra, pogarsam się.
I think you should take one of those right away. Those will only last a short while. I may know where to get more. Not all of my people have left. Many are trapped, scared of what will happen if they are caught trying to leave. And there are others who have chosen to stay. We try to help where we can, and we could use. You should come back when you require more medicine. Those will only last a short while, but I may know where to get more. Not all of my people have left. Many are trapped, scared of what will happen if they are caught trying to leave.
Nie, nie zaraz powtórzę swoją kwestię.
And there are others who have chosen to stay. We try to help where we can, and we could use someone like you.
No, masz coś mi jeszcze do powiedzenia?
You should come back when you require more medicine.
Co teraz? Okej, dobra, no wyjdź z kościoła. Drzwi tutaj... Nie, chciałem coś zaśpiewać, się nie udało. Aha, dobra.
Dobra, ale tu gdzieś też są diamenty. Może w tym kościele? Chyba nie. Albo może nie, nie ma tu diamentów. O, tak jakby szybciej zaczął migać.
Oi, what about getting some cash together and cracking out the beer?
Where to?
What about that place, Mike?
Sorry, mate, off limits. Mike's for independent tenants. Part of the ceasefire arrangement.
No, to jest w ogóle to miejsce chyba, to chyba to miejsce z początku gry. Tak mi się wydaje. No, to chyba ostatecznie tych diamentów nie będzie.
How's it, boss?
Nie no, już musiałem najwyraźniej teraz zejść z tego terenu, gdzie miałoby być te diamenty.
Picture this. You, sixth grade of Chinese in a rendezvous with a certain Tiffany Z, White Lotus Khao San Road.
Talk to the Ginger, Very I Talk about the A T M. Let's see. Margarita. Okay, I'll go in both. Dump my shit this morning.
All of it? Christ, you know I'm out.
No tu mi w ogóle nie miga.
We're you. We had an O D last time. Bloke still had the needle jammed in his arm.
Not like this, you have. Who was it?
Hell if I know. Doc said his junk was big, so I tossed mine. You should thank me.
You're nuts. I still would have used it.
No, mam problem z znalezieniem tych diamentów. Chociaż chwila, czasem te niebieskie znaczniki miały, miały być chyba oznaczeniem diamentów. Więc ja teraz chyba te diamenty mam oznaczone. To chwila. To idziemy tam, gdzie jest ten niebieski znacznik. Też ja tu muszę inną mapkę w sumie. A, tylko w taki sposób tutaj nie mam tego oznaczonego niestety.
Something to tell you?
Mary told me that posted me at the bloody fuel depot.
This place prices.
It's full of bloody fuel tanks. You want to have a firefight in the middle of that? You've got to go find someone to
Dobra, czyli chwila. To powinno być gdzieś... A teraz mi przyszło do głowy, że to są te diamenty, które ja znalazłam już. A, to jednak nie jest tak łatwo, bo to jest pięknie, to są diamenty, które ja już znalazłam. Gdzie są te diamenty? Kurde, nie wiem, naprawdę. Chciałem to znaleźć i chyba, chyba specjalnie ja teraz zrobię cięcie i sprawdzę na YouTube, gdzie są. Jaki mam teraz cel? No, a teraz musimy jakąś misję wziąć.
What's up?
No ale tutaj kurde nie ma. Tutaj z tych, z tymi drzwiami nic nie zrobię.
Now we stand staring at each other.
Chciałbym te diamenty znaleźć, ale ich nie widzę niestety.
Maybe you're not getting your exam.
Dobra, a zrobię cięcie. Mam nadzieję, że gra mi się nie, nie wysypie do pulpitu, bo niestety zauważyłem, że gdy przerywam, ja tak do końca nagranie z gry, to mi się gra wywala do pulpitu, podobnie jak Life is Strange dwa. Mam nadzieję, że jak zrobię cięcia, cięcia to nie będzie problemu, ale na chwilę teraz zrobię cięcie, ja sprawdzę po prostu, bo, jestem, bo ja się wziąłem za, na ten diament i chcę go zdobyć. Więc sprawdzę, gdzie to jest i zaraz do was wracam. Mam nadzieję, że szybko zlokalizuję lokalizację tego diamentu. Okej, jesteśmy z powrotem. Ja sprawdziłam, gdzie to może być, tylko właśnie nie jestem pewna, że to jest akurat ta lokacja, ale wydaje mi się, że właśnie w, w tym miejscu to było, więc w tym mieście. I to jest taka niebiesko-biała lokacja. Hmm, tutaj czyżby? No ale tutaj nie mogę wejść. No, bądź co bądź taki niebiesko-biały dom. To kurde, właśnie chyba może nie chodzić o to konkretniej. Niebiesko-biały dom, gdzie jest taki samochód i tam właśnie powinien być diament i to chyba będzie tutaj.
Nie, tylko to co widzicie, to jest to, co ja wcześniej nie zbadałem. Dobra, to później coś innego.
Fuck off, shithead.
Dobra, to ja to robię cięcie na chwilę i zaraz sprawdzę. Jest tą drugą lokację, którą tam YouTube podaje. A właściwie film z YouTube'a. Okej, dobra, chwila, ja się tam muszę wrócić, bo... A to muszę sobie wrócić tam, gdzie e, e, był ten kościół. W okolicy tego kościoła się muszę wrócić. No to przejść. Bo tutaj chyba najwyraźniej powinno być jakieś przejście. O ile ja się nie mylę, ale kurde, teraz nie wiem.
You were in the Desert village that mess, right?
Not me, I was out in the
Nie, no musi tutaj być, no.
This looked my best mates. You sure you weren't there? You look like a guy I saw. You went past the Bastion.
Yeah, I was Bastion, but I'm telling you straight, I was never in the building. If you're looking for some payback, you got the wrong guy, hear me?
It's cool, mate. We're cool. The place was a nightmare. Place the fucking mats.
Nie no, może ten rok jest tutaj. Nie no, nie tutaj, nie tutaj, nie będzie racji. Kurde! No, wkurzona sprawa z tymi diamentami, naprawdę ciężko je znaleźć. A tutaj nie ma jakiegoś, nie no, nie ma tu przejścia.
You love the guys along there there. It's fucking laugh, right?
Sure.
Ever ridden a zebra?
Don't think so.
Trust me, you'd know if you had. Beast go rabid once you try mounting. Got a bull girl, it's up for three thousand dollars. First bloke to ride one for ten seconds. Maybe.
Kurde. Nie no, gdzieś to tu musi być. Dobra, zaraz wracam, daję sobie ostatnią szansę. Dobra, chwila. E... Już to chyba załapałam, tylko teraz tak. E... Ja się będę musiała wrócić najpierw tutaj. Przydałoby się przespać w sumie, bo naprawdę jest noc i przydałoby się coś z tym zrobić, to jest noc.
What the hell?
A w takiej nocy to grać nie lubię w sumie. Ale chwila. Tutaj było przejście przez dziurę. Więc ja sobie teraz na nowo tędy przejdę.
Look at the bridge. What about it?
I watched the door.
I dalej. Tutaj powinno być przejście do jakiegoś pomieszczenia.
Nice, but
Kurde, nie, to jest, to jest za ciemno. Ja już sama nie wiem, gdzie teraz jestem. Chwila, nie, właśnie, nie, ja się pogubiłam, oczywiście, ja się pogubiłam. Oczywiście jest tak. No pogubić się idzie. Kurde, gdzie jest to przejście? Tutaj. Nie no, kurde, znowu, znowu źle, chwila. Dobra, ustalę coś. Tu jest to przejście. Nie no. Okej, okay, sorry, ja nie wiem już, gdzie jestem. To jest to tak ciemno.
Dobra, ostatnie cięcie, bo jeszcze raz to muszę sprawdzić. No to chwila, po przejściu tutaj powinno być przejście do jakiegoś budynku. Nie no, ale tego przejścia nie ma, więc ja obstawiam dwie opcje. Albo ja się tutaj całkowicie pogubiłam i to jest możliwe, albo ewentualnie mi się to przejście odblokuje później. No bo nie widzę innego wytłumaczenia, więc dobra, kończę już z tym, nie będę się tutaj bawić z tym diamentem na razie.
Wait. I'll need your guns and all, man. No weapons. Come on, arms up.
Dobra, dostaliśmy się tutaj. A może tutaj to, to będzie? Bo mi tak miga teraz. Światełko, co może to będzie tutaj, w tym miejscu. Nie, no raczej nie. Kurde, to jest naprawdę ciemno. Dobra, wiecie co?
Considered a serious problem. It would be easy for people to assume that I ordered
Wiecie co? E, skończymy w tym miejscu odcinek. Skończymy w tym miejscu odcinek dlatego, ponieważ ja już z cięcie praktycznie nie ma, nie mam czasu. Moja mama mówiła mi, że wrócę za czterdzieści minut, a kto więc nawet też nie wróci, więc wolę nie ryzykować, po prostu wolę skończyć odcinek w tym miejscu. Tak wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że e, odcinek krótki, no ale nagrałem dzisiaj dwa odcinki z Far Cry dwa, więc myślę, że taki krótszy odcinek może być taką ewentualną ewentualnością, więc w tym miejscu sobie zakończymy i zajmiemy się tym wszystkim tą kolejną robotą, zajmiemy się w kolejnym odcinku.
it. Good. But then this special that
Ja na chwilę po końca, to będzie na tyle.
hiding it in accounts.
Bywajcie.